Słuchajcie, ostatnio pod moimi filmami pojawiają się komentarze, żebym nie ważył na dwóch wagach, że to jest za przeproszeniem gówno, a nie ważenie. Różne rzeczy ludzie piszą. No ja ogólnie nie jestem żadnym fizykiem, ale mi się wydaje, że no waga mierzy nacisk na siebie, więc jeśli jest nacisk na jedną wagę o jakiejś sile i część tego nacisku przeniosę na drugą wagę, no to ta pokaże o tyle mniej, ile jest na tej. Jeśli to zsumuję, będę miał łączny ciężar. Tak mi się na chłopski rozum wydaje. Ale za radą widzów sprawdźmy to. Ja już wcześniej sprawdzałem, szczerze mówiąc, zanim zacząłem tak ważyć. Widzowie, którzy się tak mądrzą, wydaje mi się, że najwidoczniej nie sprawdzali, ale każą mi sprawdzać, no więc sprawdzam. Od razu mówię, że no to są tanie wagi, ta też jest trochę stara, one nie są jakoś mega skalibrowane, także te wagi nie są pomiary idealne. Zobaczcie, mamy 191, 1191, a trochę bliżej dam jest 1188, trochę dalej dam 1194, no więc to te kilka gramów ta waga się waha, no ale ja jestem w stanie to przeżyć. Czyli 1192, na tej mamy 1189, też wezmę trochę dalej, 1188, no to jest trochę lepsza, lepiej skalibrowana, bo jest nowsza, ta już ma parę latek, no ale 1190 plus minus 2-3 gramy. No i teraz połóżmy sobie. Ile mamy? 1190 łącznie. Mówią widzowie, że środek ciężkości nie jest idealnie. No tak jak mówię, dla mnie to nie ma znaczenia, bo tyle ile przeniosę obciążenia z jednej, tyle zdejmę z drugiej, więc to sumując się da. No ale przesuńmy inaczej. Ile mamy? 1191, czyli w granicach tego błędu pomiaru z tej wagi. Przesuńmy, postawmy ją sobie tak, o, na krawędzi. Ile mamy? 1190. Postawmy sobie, nie wiem, tak połóżmy, o, teraz bardziej na tą. O, zasłoniłem ekran. Ile mamy? 1191. Nie wiem, jak jeszcze mógłbym, o, weźmy, je przełóżmy jakoś, przekośmy. Wytaruję. Połóżmy tak. Ile mamy? 1000. No chwila, niech się... 1100...
1188, 89, no plus minus mówię, ona się tam waha, ten gramik 2. Dajmy tak. 1188. Czyli też jest tak, jak być powinno. No nie wiem, jak ja mam to jeszcze wam położyć. Weźmy tak no tu już nie łapię ten ciężarek. Tu jest 1188. Jeszcze raz położymy 1187. Nie wiem, weźmy o na krawędziach, na zaokrąglonych. Jeszcze tutaj. Nie wiem, czy tak mi złapie. Żeby nie było na tej płaskiej powierzchni. Niech łapie na czubkach zaokrąglone. 1192. Także no ta waga aż, patrzcie, się przekosiła trochę, no ale tam błąd pomiaru 2-3 gramy. 91 teraz. Nie wiem, jak jeszcze mam wam to położyć. 1187. Nie wiem, jak jeszcze mam wam to położyć, żeby pokazać, że tak, że to jest miarodajne ważenie, że jakkolwiek nie położę, dopóki te kebaby mi się nie opierają w powietrzu, tylko opierają się jedynie na wagach, to ten pomiar jest dokładny. No, minus te parę gramów, które mi tam waga przekłamuje. Ale myślę, że wszyscy jesteśmy w stanie to przeżyć. Pozdrawiam.